Przejdźmy teraz do elementu najbardziej zdumiewającego z naukowego punktu widzenia – gwiazd na płaszczu. Gdy zbadano ułożenie tych gwiazd, okazało się, że nie jest przypadkowe. Jest to dokładna mapa nieba nad miastem Meksyk i to nie byle kiedy. To mapa nieba z dwunastego grudnia tysiąc pięćset trzydziestego pierwszego roku w godzinach porannych, czyli w dniu cudu. Układ gwiazdozbiorów na płaszczu jest precyzyjny. Niektórzy badacze wskazują, że Maryja nosiła na sobie między innymi gwiazdozbiór węża, co symbolizuje walkę z szatanem. Ten wizerunek to zatem nie tylko cud, ale nadprzyrodzony, astronomiczny i historyczny dokument. To podpis samego Stwórcy, który utrwalił dokładny moment interwencji Matki w dzieje świata. Teraz przechodzimy do faktów, które zadają kłam fizyce i biologii. Tilma Juana Diego była z włókien kaktusa i powinna rozpaść się w ciągu czterdziestu lat. Tymczasem badania mikroskopowe nie wykazały żadnych pociągnięć pędzla ani znanych pigmentów. To nie jest farba nałożona na płótno. Obraz wydaje się być nadrukowany. Naukowcy stwierdzili, że materiał barwiony jest jedynie na czerwono w tunice. Reszta jest niewytłumaczalna. Coś, co brzmi wręcz surrealistycznie. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku stwierdzono, że temperatura płótna utrzymuje się na stałym poziomie trzydzieści sześć i sześć dziesiątych stopnia Celsjusza, co jest uznane za temperaturę zdrowego ludzkiego ciała.